No powiedz tak.
Yo, siemano, to ja, Dawid Gameryt, przepraszam, yy, że taka długa przerwa, ale nagrywałem coś na swój nowy kanał. Yy, link znajdziecie do niego w opisie i, i lecimy z informacjami. Jutro yy, wyjeżdżamy na dwudniowe wakacje. Oczywiście będzie na naszych kanałach, na Gabriel B M X V osiemdziesiąt dziewięć i yy, Dawid Gameryt. I bardzo bym chciał yy, wam podziękować za te dziesięć łapek w górę pod pierwszym vlogiem. Yy, a po co do tego, tego kanału wracam? Ponieważ widzowie mnie lubią. Yy, będę na niego teraz często nagrywać. Yy, jeżeli chcecie jakieś intro, żebym dodawał, to piszcie w opisie. Teraz to będzie kanał vlogowy, yy, a czasami gamingowy. Yy, pol, yy, I oczywiście yy, subskrybujcie Gabriel B M X V osiemdziesiąt dziewięć i Dawid Gameryt, czyli mnie, oraz ła-, łapkujcie wszystkie filmy. Jeżeli jesteś nowym widzem, nie zapomnij zostawić pod wszystkimi filmami koniecznie łapki w górę oraz suba, suba z, z dzwonem, żeby nie przegapić wszystkich powiadomień. Okej, pa pa!